Siemano ekipa, witam was serdecznie. W końcu możemy zająć się tematem, który ja bardzo lubię. No kto nie lubi brazylijskich napojów energetycznych, kto nie lubi winogronowych napojów energetycznych, a my tu mamy jedno i drugie. Brazylijskie winogrono. Brazylijskie winogrono, zero cukru, napój energetyczny. I jak ja wam to interpretować? Eee, Czym ono się różni od klasycznego winogrona? No bo kurde, no... Wiemy, że ja... Ej, a może to jest ten smak? Może to jest smak, kurde, Be Powera Midnight? Tego o smaku tej egzoty... tego egzotycznego winogrona. Nie, chyba że Midnight miał, to był chyba ten o smaku morwy. Yy, kurde, tego to był... Który to był ten o smaku tym winogronowym? Yy, sprawdzę sobie potem, ale jeżeli to jest ten sam case smakowy, to o panie! Będzie na pewno interesująco. No i co, moi drodzy? Oczywiście Kong Strong... Yy, marka energetyków pochodząca z Lidla, siecióweczka. Ten sam design co był ostatnio przy okazji Mojito, tylko tym razem zmienia się kolor z miętowego na fioletowy. Chciałem powiedzieć, kurde, takie, że purpurowe, ale no Jezus Maria. Fioletowy kolor jak najbardziej. Bardzo podstosowany pod kolor winogrona, czyli będziemy mieli tutaj do dyspozycji ciemne winogrono. Jeżeli mam być z wami szczery, o wiele bardziej przeze mnie preferowane, chociaż że białe winogrona też się pije, nie ma że co. Dobrze, osiemdziesiąt miligramów kofeiny jak najbardziej. Woda, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, koncentrat z marchwi czarnej, Yy, kofeina, substancje słodzące, acesulfam, sukraloza. Tu już dochodzi acesulfam, ok. Aromat, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście. Yy, mamy pięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych. Dwie minuty, ja już mówię o wartościach odżywczych. Bo tu nie ma tak naprawdę nic więcej do powiedzenia, no po prostu wszystko wymienić, otworzyć i sprawdzić i gitara. Na razie to trzeba pomyśleć, ile tutaj jest soli, no ale no, najpewniej jest czterdzieści setnych grama. No bo jeszcze tak, nie mamy węglowodanów, cukrów, błonnika, białka, właśnie te czterdzieści setnych grama soli. Niacyny siedem miligramów, czyli w całości mamy siedemnaście i pół, jak dobrze pamiętam. jeden i siedemdziesiąt pięć setych miligrama witaminy B sześć, dwa i pół, czyli jeden i dwadzieścia pięć setych mikrograma witaminy B dwanaście i pięć miligramów kwasu pantotenowego. Ho, ho, Ja już się nie mogę doczekać, no bo wiecie, niby wiecie, zero sugar, ludzie już za bardzo to zaczynają napieprzać, bo wiecie, Kong Strongi to nie mogą być Kong Strongi, że wiecie, zero sugar, to musi być full cukier, bo Niemcy! A jednak mamy tutaj zero sugar i co zrobicie? I co? Chyba nic nie zrobicie. Dobrze, otwórzmy to i sprawdźmy, nie napieprzajmy naszych cukromaniaków. Ja chcę być z nimi w dobrych stosunkach, kurde. To pachnie jak ten, jak ten Be Power! Jestem tego pewien! O kurde cię! Tak, to jest zapach tego Be Powera. Mamy to! Mamy to! Be Power Bonanza! On był o tym smaku, on był o smaku Jaboticaby! A to jest smak Jaboticaby brazylijskiego winogrona! No kurde, wiedziałem, że jak głębiej poszukam, to od razu mi się, od razu jak w ogóle pierwsze co zrobiłem, to poszedłem oczywiście do Google A I i spytałem się, jak nazywa się brazylijskie winogrono. Cieciu, chyba kurde testowałeś jeden napój o tym smaku i chyba wiesz, że to jest Jaboticaba cymbale. I potem od razu przejechałem po tych wszystkich Be Powerach. Znalazłem i mamy to. Be Power Bonanza o smaku Jaboticaby. I to jest to. Nie mylcie z iguaną o smaku guanabany. To jest kompletnie co innego. Ja pierdykam, Jaboticaba, toż to kurde to, no jest to oczywiście egzotyczny zapach, można wyczuć winogrono, ale to jest kompletnie inny zapach od winogrona. Oczywiście będziemy to podstosowywali pod winogronowe napoje energetyczne, dlatego że no winogrono to winogrono, czy jaboticaba, czy klasyczne, czy białe, no to jednak ten, ale powiem wam, że chyba z tych wszystkich winogron to właśnie jaboticaba mi najbardziej utkwiła w pamięć i najbardziej mnie po prostu zachwyciła. Yy, smakiem oczywiście. Mamy taki czerwony podchodzący pod taki kolor puszki? Nie, coś kompletnie innego. To jest po prostu czerwony podchodzący pod różowy. O! I jakbyście po prostu do czerwonego rubinowego dodali różowego koloru, no to to by wam to wyszło. Dobra, spróbujmy tego. I jaboticaba, moi drodzy. Ja chcę, żeby Red Bull zrobił o tym smak, kurde. I jaboticaba, kurde, moi drodzy. Wasze zdrowie, widzowie. Najlepszy chyba to jest typ winogrona, jakie mogę y, testować na kanale. Chociaż jak dobrze pamiętam, to Be Power nie tak wysoko został y, postawiony. Czy ja go w ogóle tam test... Jezus, testowałem, testowałem to na pewno, czy ja go żem tam y, wstawiał do tych rankingów.
Mm. Hmm. Ja cię szpierdyką. Jest cukierkowatość, to na pewno. Nie wiem, czy Jaboticaba ma to do siebie, że y, to jest bardziej cukierkowy smak, ale słuchajcie. Jest tutaj ten cukierkowy smak, jest to jak najbardziej bardzo bipowerowy smak. To jest po prostu, no... Nie mówię, że smakuje w stu procentach jak Be Power, bo jednak chyba tutaj jest bardziej to postawione na smak samej Jaboticaby, aniżeli to było przy Be Powerze. Ja bym chciał teraz, żeby Be Power Bonanza wrócił. Ja chcę, żeby ta kochana przeze mnie Jaboticaba wróciła. Kurde, jak ja chcę ją znowu spróbować. Ja chcę, jeżeli udałoby mi się zrobić porównanie Kong Stronga do Be Powera, to by było zarobiste, bo do tej pory tylko opłacało mi się wziąć Mojito i to przetestować w blind teście i tak dalej. A teraz? Teraz mamy na bieżąco dwa smaki jaboticabowe i to jeszcze takie yy, niesamowicie egzotyczne. I jeden i drugi smak wydaje mi się jest przerąbanie dobry. Po prostu teraz mi się chce po prostu iść do Lidla, iść do Biedry, jak tylko powiedzą, że Be Power Bonanza wrócił, to kurde od razu idę do Lidla, do Biedry, bierę Kong Stronga, bierę Be Powera, robię blind test, nie ma co. No i mamy rankingi, moi drodzy, lekko zmienione, dlatego że no pewne napoje energetyczne są jednak lepsze od y, tego tutaj czołowego napoja energetycznego, a mowa tutaj mianowicie o Monsterze Ultraviolet, który niestety został zdegradowany na czwartą pozycję. Nie powiem, no po prostu przepił mi się. No tyle razy ile ja żem go pił, to jednak kurde chyba nikt jeszcze nie. No chyba, że tlaku, okej, chyba, że tlaku. A jeżeli chodzi o tego Kong Stronga, o matku kochana, ja go chyba na te trzecie miejsce wpierniczę, dlatego że nie powiem, trochę bardziej mi smakuje, ale chciałbym sobie przypomnieć Be Powera Bonanzę, który byłby na trzecim miejscu, gdyby nie ten Kong Strong, czyli on znowu spada na czwarte miejsce. Ogólnie Monster poleciał na miejsce, teraz jest piąte, bo jednak jest lepszy od trzy D Grape, ale Bonanza Kong Strongowa bądź Be Powerowa jest jednak lepsza, w sensie Jaboticaba, przepraszam. Więc moi drodzy, na ten moment mogę powiedzieć, że Lidl dobrze idzie. Lidl dobrze idzie, tylko że kurde jeszcze, jeszcze trzeba tutaj popracować. Jeszcze tutaj trzeba popracować i te główne smaki dać. Między innymi kokosa, między innymi kole. O, widziałem, że kolowy jest i nie wiem, jak on będzie smakował, ale ja bym chciał jego mega spróbować, więc moi drodzy, jeżeli znacie kogoś, kto jest C E O Lidla w Polsce, to weźcie tam napomknijcie jemu, że może jednak, kurde, powinni dać więcej Kong Strongów do nas, do Polszy, kurde.